Witam serdecznie. Witam w kolejnym tutaj komentarzu na kanale P S T V. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj o tym, co powiedział Tucker Carlson, bo to jest dosyć gorący temat w sieci, bo dotyczy oczywiście naszego zaangażowania na Ukrainie, znaczy dotyczy w ogóle wojny na Ukrainie i dotyczy tego, że odezwała się gromada tych, którzy chcieliby albo powinni moim zdaniem pójść sami walczyć, a nie wygadywać i wypisywać głupoty w internecie. Dzisiaj o tym zachęcam, kochani, zanim przejdę do meritum, do wsparcia, do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania. Zapraszam do wsparcia naszego kanału. Potrzebujemy Waszej pomocy, więc zachęcam do tego, byście na przykład postawili nam kawę lub wsparli w inny sposób, na przykład w dokonaniu przelewu, którego jak gdyby szczegóły do którego znajdziecie w opisie tego materiału. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Dziękuję za to, że jesteście z nami, że wspieracie, że możemy na Was liczyć, ale potrzebujemy Waszego wsparcia wciąż, by mówić jak jest. A co do samego Tuckera Carlsona, ponoć Car- Tucker Carlson drwi z Polski, czemu sami nie obronicie Ukrainy? To yy, na jednym ze spotkań ze swoimi wielbicielami, czy też widzami, Tucker Carlson yy, powiedział do końca, yy, odpowiedział na jedno z pytań jednego z chyba e, widzów z Polski. E, mówi, dlaczego Polska nie pójdzie na wojnę z Rosją? Jeśli się tak tym przejmujecie, to czemu sami nie obronicie Ukrainy? Pyta dziennikarz Tucker Carlson. Były prezenter Fox News, tak czytamy na do rzeczy kropka p l. Tucker Carlson podczas konferencji Turning Point U S A odpowiadał na pytania uczestników spotkania. Wśród zebranych znalazł się uczestnik z Polski, który zwrócił uwagę, że dziennikarz często krytykuje prezydenta Ukrainy Wołodymyra Żeleńskiego i zapytał, czy Carlson uznaje Rosję za agresora w tym konflikcie. Carlson co prawda przyznał, że to Ukraina jest ofiarą, ale winą obarczył NATO. Uważam, że Ukraina jest tutaj ofiarą. NATO jest agresorem, NATO zrobiło to pod dowództwem Joe Bidena i to jest szalone, powiedział. Żeleński jest zły, ale większość Ukraińców nie jest zła. To wspaniali ludzie, a oni są niszczeni, dodał. Carlson, dlaczego Polska nie pójdzie na wojnę z Rosją? Dziennikarz wyraził niezrozumienie dla amerykańskiego zaangażowania w konflikt. Dlaczego Polska nie pójdzie na wojnę z Rosją? Jeśli się tak tym przejmujecie, to czemu sami nie obronicie Ukrainy? Dopytywał Carlson. W dalszej części wypowiedzi stwierdził, że cała wojna to jedynie sprawa regionalna. Czemu e, ja w to jestem wmieszany? Czemu moje dzieci żyją w cieniu widma wojny jądrowej rozpętanej po to, by bronić suwerenności Ukrainy, albo żeby ocalić Polskę? Lubię Polskę, lubię Ukrainę. Nie jestem Amerykaninem, ani jednego do-, dolara więcej. Nie. Walczcie sobie sami, jeśli to jest takie ważne, stwierdził. W swoich słowach Carlson nie przypisał żadnej winy Rosji, mimo że to ona rozpoczęła inwazję i doprowadziła do eskalacji konfliktu. No dobrze, no to kilka rzeczy. Po pierwsze, Tak, pierwsze działania bojowe zrobiła Rosja. Dlaczego to robiła? Co było tego wynikiem? Wyobraźcie sobie, że w tym momencie Putin rozstawia um, albo mówi, że rozstawi pociski nuklearne na Kubie. Co robi, co robią Stany Zjednoczone? No na pewno nie są z tego powodu zadowolone. I robią wszystko, żeby temu przeciwdziałać, łącznie z inwazją na Kubę. I tak się stało, jeśli chodzi o Rosję. Czy ja będę bronił Rosji? Oczywiście, że nie. Czy będę bronił Putina? Oczywiście, że nie. Ja wiem, że teraz mnóstwo widzów po tej stronie powie, jak to Putina nie będziesz bronił? No nie będę mu składał życzeń na, życzeń na Twitterze, bo pamiętam, że na przykład, żeby wywołać drugą wojnę czeczeńską, Putin sięgnął po rozwalenie w pył trzech budynków mieszkalnych w Moskwie. Ale to nie mi jest oceniać, jeśli chodzi o tę wojnę. Wiem, że ta wojna nie jest polska. Wiem, że do tej wojny nie powinno się tak państwo polskie zaangażować, tak jak prowadziło politykę za czasów Prawa i Sprawiedliwości i obecnie prowadzi. To nie jest nasza wojna. Poza tym są jeszcze ogromne wpływy, ponieważ ten czarnoziem ukraiński w większości jest wykupiony przez firmy globalistyczne, które mają swój kapitał w Niemczech, we Francji i w Stanach Zjednoczonych. Potem pytacie mnie, dlaczego tak jest. A ja powiem, że Carlson ma rację, bo z punktu widzenia normalnego obywatela amerykańskiego, a po co mi jakaś Ukraina? A do czego mi to jest potrzebne? A po co ma, ma mi spaść bomba jądrowa na głowę, bo nie doszło do porozumienia i jest naprawdę źle? A to jest również na stole. Oczywiście nie jest na razie w tym momencie, mam nadzieję, to aż taka wielka groźba, ale jest. No tak, no tak, proszę Państwa, no tak to wygląda i nie rozumiem, dlaczego ja mam, i to często zadaję to pytanie, dlaczego Polacy mają się bić za ludzi, którzy jawnie nawiązują do banderyzmu, do bohaterów ludobójstwa na Polakach na Wołyniu, gdzie nie chcą tego rozliczyć, a w tym samym czasie dokonane są ekshumacje niemieckich żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej, żołnierzy Wehrmachtu. No to o co tu w tym wszystkim chodzi? Dlaczego polskie firmy padają, dlaczego polskie rolnictwo pada, a te ukraińskie ma carte blanche na handel w całej Unii Europejskiej? To jest ta Unia, do której mieliśmy wchodzić, a do tego jeszcze Mercosur. Ale to jest inny temat, zostawmy. Skupmy się na tym, co powiedział Tucker Carlson i co wzbudziło, jakie to on zły, jaki on jest to mm, proputinowski. Nie wiem, czy jest. Ja bym również, tak jak powiedziałem na wstępie, Putina nie będę bronił, ale z drugiej strony no, cała ta nagonka, ta propaganda użyta przeciwko takim ludziom jak Carlson, takim ludziom jak w Polsce, jak, jak wielu innych, którzy zachowywali zdrowy rozsądek i wyzywano nas od ruskich onuc, No to ludzie, tylko dlatego, że, że gdyby nie widzę potrzeby angażowania takiego i gospodarczego, i społecznego, wojskowego w wojnę na Ukrainie, bo co ona dała? No jesteśmy największymi przegranymi tego konfliktu. I będziemy jeszcze bardziej. Na nasz koszt żyje, żyją, żyje wiele milionów Ukraińców. Fachowcy nawet określają, że no po prostu ten kardy, no, przeogromny deficyt budżetowy jest spowodowany tym, że polski budżet utrzymuje dwa państwa. O wdzięczności Ukraińców, no co mam powiedzieć? I wciąż pojawiają się hordy miłośników Ukrainy, którzy mówią, tak, musimy teraz i zaraz iść. Słyszę, że pan doktor Jacek Bartosiak mówi, że to dobrze, że, że no, bo w końcu utrzymali, bo, bo, bo by, by, moglibyśmy być już odrzuceni za, za linię Odry, że NATO już by nie było w Polsce, ani w Litwie, ani na Estonii, ani w, na Łotwie. Naprawdę? Naprawdę? Skąd ta, to przekonanie? Możemy oczywiście teraz rzucać tak, gdyby nie Ukraińcy od, mm, utrzymali się i tak dalej, i tak dalej, i tym podobne. Ale z drugiej strony, gdyby Ameryka nie prowadziła za czasów Bidena takiej, a nie innej polityki zagranicznej, nawet nie za czasów Bidena, bo te problemy zaczęły się, ta ingerencja w politykę ukraińską zaczęła się tak naprawdę, powiedziałbym już tak hardkorowo od Janukowycza. Pooglądajcie, jest mnóstwo materiałów w internecie wciąż nieocenzurowanych na ten temat, które wyjaśniają tę sprawę. Sam prezydent Trump powiedział, że to jest proxy war, czyli wojna zastępcza. Nie wojna między Ukrainą a Rosją, a tak naprawdę Stanami Zjednoczonymi a Rosją, albo nawet a Chinami. Więc o czym my mówimy? Sam prezydent Stanów Zjednoczonych, który dzisiaj siedzi w Białym Domu, bo to powiedział, to przyznał. Przyznał to również sekretarz stanu, pan Rubio. Ale wciąż do twardych głów w Polsce to nie trafia. No i później, jak to tu Ukraińcy? Proszę Państwa, wygląda tak na taką sytuację i to chciałem zadać to pytanie tutaj, jak jeszcze mogę, bo y, nie ma kim walczyć na Ukrainie. To mówią każde strony tak zwanych fachowców, którzy oceniają ten konflikt. No i coraz bardziej mówi się o tym, że kolejni w kolejce to Polacy. To wyślemy polski, wojsko polskie. A co z tymi milionami Ukraińców na naszym terenie? Yy, młodymi Ukraińcy, Ukraińcami, którzy tutaj są, którzy No, według na przykład prawa polskiego są powyżej osiemnastego roku życia, czyli mogą bronić, mogą być żołnierzami. Ja wiem, że prawo ukraińskie w tej materii mówi, że chyba od dwudziestego szóstego roku życia, tak jest, i że ostatnio pan Zełenski pozwolił im opuszczać kraj. No to ja nie zgadzam się na sytuację, w której że Polacy mieszkający w Polsce mają bronić Ukrainę, a Ukraińcy, którzy mieszkają w Polsce, nie chcą tego robić i nie pojadą na front ukraiński. Przecież to jest jakiś odpał. Sytuacja staje na głowie. Że Ukraińcy mieszkający, którzy mogliby chwycić za broń, nie chcą tego robić i oni zostają w Polsce albo w całej Europie, a Polacy mają jechać i bronić Ukrainy. Ukrainy banderowskiej, neonazistowskiej, która pluje na Polaków, która nie lubi Polaków, która gra ewidentnie przeciwko Polsce na arenie międzynarodowej. Ja, ja tego nie rozumiem. Jeśli każdy tych, którzy mówią, że powinniśmy pomagać Ukrainie, mm, y, mówi tak, to niech mi to wyjaśni. Jaki jest... Albo na przykład jak słyszę jeszcze jedną rzecz, że y, tak, y, po, podczas ataku na Kijów y, y, Ukraińcy odrzucili Rosjan i to y, pozwoliło zatrzymać wojska rosyjskie na długo, wykrwawiać się i nie zaatakują Polski. Ludzie, Kaliningrad jest wciąż. Tam stacjonowały wystarczające ilości wojsk rosyjskich, żeby zrobić bardzo dużo, żeby wejść na teren Polski. Od strony północnej. Hmm. Co? Nie no, tego nie dopuszczę się. Nie ma, nie ma yy, okręgu kaliningradzkiego. On nie należy do Federacji Rosyjskiej, przynajmniej przez te ostatnie lata. Tam nie stacjonowała ani yy, flota bałtycka, nie stacjonowały inne oddziały rosyjskiej armii. Nie. A to, że stacjonuje rosyjska armia na Białorusi, to też jak gdyby ludzie zapominają. No przecież to wszystko jest absolutnie pomieszane, poplątane i ja mówię wprost i mam nadzieję, że się do tego przychylacie. To nie jest nasza wojna, to nie jest nasz interes. Rozdawnictwo, roz, totalne rozbrojenie armii. Z czym? Kiedy, jak? W dzisiejszej rzeczywistości, gdy tli się konflikt na Bliskim Wschodzie, gdy zaczyna znowu na nowo wracać konflikt chińsko-amerykański, my mamy iść i walczyć za Ukrainę. Hmm. Dobrze, zostawiam to Wam. Jeszcze raz bardzo proszę o pomoc, o subskrypcję, o lajkowanie, udostępnienie, komentowanie tego, o czym mówimy na naszym kanale. Zachęcam do wsparcia P S T V, do lajkowania, udostępniania, komentowania i przede wszystkim można postawić tam kawę albo dokonać przelewu. Jak to zrobić, możecie znaleźć w opisie tego materiału. Z góry dziękuję. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Do widzenia.